Serdecznie witam w tym filmie. Dzisiaj prezentacja robienia betonu. Będziemy chodzić, przekładać. Robimy ściankę. Pozdrawiam. Z mojej strony pozdrawiam Piotrka Przebesza. Pozdrawiam Adama Jaszczura. Pozdrawiam Monikę Raczek, że niestety gra na radiu. Pozdrowienia. Pozdrawiam Dominika. Pozdrawiam Hanię Śniegiską. Z mojej strony pozdrawiam Monikę Tokarską. Nie bądź taka. Zapowiadam ci od razu, że co dostaniesz na walentynki już w prezencie, to będziesz wiedziała, że to będzie serce dla ciebie. I ci zapowiadam od razu, że jak tak będziesz robić, nie będę ci telefonu odbierał i to poważnie cię teraz cię nie straszę. Pozdrawiam i zapraszam na następny film dopiero jutro. Jutro tam będzie budowanie z tego, co mówiłem. To robione było dzisiaj. Jeszcze coś To jest już zrobione całe. Pozdrawiam z mojej strony. Dziękuję serdecznie na tym filmie.